To ja Marcel. Dzisiaj jest ze mną Siema.
Darek.
No i chciałem coś wam powiedzieć. Długo nie było mnie i Darka.
No oczywiście.
Pamiętacie, jak Darek miał kanał, tak?
No oczywiście, każdy.
No i dajcie mi łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem. Bardzo wam proszę, bo mam mało suby. Tak, Darek? Bo widziałeś na moim filmie, że mam mało.
Tak. No, no oczywiście już.
No i dajcie mi, bo Darek też chciał mieć, ale już nie może mieć kanał.
No. Dlatego, że tata miał dużo w głowie, pomyślał sobie, że skasuje mi konto.
No bo coś był nerwowy chyba.
No chyba, oczywiście, jak zawsze jest.
No, każdy tata musi coś tam kasunąć.
No jak to? Jak Brawl Starsa?
Bo patrzcie, bo ja kiedyś miałem taką fajną grę. Pamiętasz tą grę, jakbyśmy mali?
Tak, pamiętam.
No i potem mój tata kasą i my płakaliśmy trochę, była fajna.
No.
Taka ekstra na świecie.
No, taka Lambo jakby się jechało autem.
No, chciałem powiedzieć wam, że Darek, a ty możesz mieć nowy kanał, czy nie?
Nie mam YouTube'a, mam zakaz do Skyplaya, więc niestety nie zrobię tego.
Dlaczego chciałem wam powiedzieć, przykro mi, ale Darek chciał was zaprosić na znajomy Brawl Stars, a nie może, bo przy aplikacja chyba, tak?
Tak, zepsuła mi się i...
No i jeszcze Roblox.
Tak, Roblox też.
No a ja w komentarzu ja wam napiszę, jak się nazywam na Robloxie, a na bym napiszcie. Jeszcze Brawl Stars, ja przyjdę do waszego klubu, tak? A teraz Darek ma chyba Brawl Stars, ale nazywa się Elwina.
Tak, oczywiście. Tak, Elwina,
Ma klub dla Kachera.
Tak.
Klub dla Kachera. A mój jest klub dla Pro. Ja się nazywam tam...
Jestem w tym klubie!
Ja się nazywam tam Vito. Vito, to bardzo fajnie znacie chyba Vito, to tam weźcie. No i pan pozdrawiam. A zapomniałem, ile dajcie łapeczki w górę i jak myślisz ile?
10 tysięcy!
Nie wiem, ale może na razie 5000, bo my nie od razu tak dobrze nagraliśmy. No tam było, chciałem wam powiedzieć, że nie wiem, jak się nagrywa Brawl Stars, ale widzieliście, dużo youtuberów umią tak robić na ekran Brawl Stars, ja nie umiem, a Darek umie, czy nie?
To jest właśnie. Napiszcie w komentarzu, jak się to robi.
No, bo my chcemy i będziemy mogli dla was nagrywać Roblox, Brawl Stars, wszystko, wszystko, wszystko. A będziemy nagrywać na przykład Roblox, Pixa, no wiesz tą.
No.
No i ona jest bardzo spoko.
I jeszcze siłownię. Proszę państwa. Siłownię. To jest chyba najlepsza gra. Po pierwsze, szalone miasta w Jailbreaka, co chcecie, ale musicie nam napisać.
No i ona jest bardzo fajna. No. No i Mati Dis jeszcze.
Tak.
No i zapraszamy was. No to żegnamy się.
Tak.
Taka też napisze miły komentarz. Taka napisze, jak się nagrywa i napiszcie Brosa, chcę, że ty nagrywa Brawl Stars. A ja wam dam serduszko, tak? Darek powie kogo, a ja może wszystkich.
Oczywiście.
Taka będzie miły komentarz, a nie jakiś tam fła, to taki nie będzie, tak?
Oczywiście. Jak ktoś nam wpisze XD w komentarzu, dostanie chyba złamane serduszko.
No, takie brzydkie, albo nikt nie dostanie.
No oczywiście. Ej.
No to pa, to pa.